Wojciech Korfanty z małżonką, niech żyją! Niech żyją! Niech żyją! Niech żyją!
Nie ma dziś szczęśliwszego człowieka ode mnie. Mam to ogromnej zocy, jak mawiali starzy Ślązacy, że jesteście tu dzisiaj, razem z nami, z moją małżonką, Elżbietą Korfantową, prezesem Towarzystw Katolickich Związków Polek. I ze mną w dniu moich urodzin, Geburtstagu, jak się kiedyś mówiło za Niemca. Kochani, wielkie wzruszenie ściska mnie za gardło, bo widzę lud górnośląski, moich rodaków, widzę piękną młodzież. W serce trafia mi ubranie, kostiumy, stroje ludowe śląskie, które widzę przed sobą, za sobą. Widzę też grono powstańców. Chwała powstańcom!
Niech żyje Korfanty!
Niech żyje!
Kochani, całe swoje życie poświęciłem misji powrotu Górnego Śląska do rodziny słowiańskiej, do rodziny piastowskiej, do rodziny wszystkich Polaków. Ślężanie, piastowskie plemię, przyłączyło się z narodami plemion polskich 1000 ponad lat temu. I kiedy w XIV wieku król Kazimierz Wielki uznał, że będzie lepiej oddać Czechom Górny Śląsk, utraciliśmy polityczną jedność z całym krajem.
Ileż to setek lat tęsknili Górnoślązacy za tym, żeby być razem, złączeni z resztą Polski. Całe swoje życie poświęciłem tej misji. I doskonale wiecie, że już od gimnazjum, kiedy budziła się moja świadomość, świadomość, że jestem Polakiem. Pytali mnie kiedyś: „Panie Korfanty, skądże się pan dowiedział, że pan jest Polok?” Ano z tego, że jak poszłem do gimnazjum w Katowicach, do gimnazjum, to tam hakatyści, nasi nauczyciele, profesorowie w gimnazjum przezywali na Polskę, deprecjonowali osiągnięcia, historię. Nie ma takiego narodu, to naród bez historii. I wszedłem do domu i pytam się: „Mamo, co to jest ta Polska, co oni tak przezywają?” A mama mówi do mnie: „A pamiętasz, jak my czytali Katolika Karola Miarki w niedziela, jak ojciec przyniósł ze kościoła? A pamiętasz, jak my czytali Żywoty Świętych, co to ojciec dostał na komunię? Wiesz, w jakim to było języku? No takim choby naszym. No i to jest właśnie ta Polska. I wtedy się zaczęło. Zaczęła się uświadamianie, praca wydawnicza, dziennikarska. Zaczęły się ambicje polityczne. Przecież jako pierwszy Ślązak byłem posłem do parlamentu niemieckiego, do Reichstagu. Polskim posłem z Górnego Śląska. A potem była jeszcze inna walka. Po pierwszej wojnie światowej utworzyła się szansa zmiany mapy geopolitycznej Europy. Wykorzystaliśmy to. Pierwsze powstanie śląskie, drugie powstanie śląskie, plebiscyty i w końcu zwycięskie. Prawdziwie zwycięskie powstanie, trzecie powstanie śląskie, dzięki któremu po polskiej stronie znalazła się większość przemysłowego Górnego Śląska. A potem było jedno wielkie święto, kiedy wkroczyła do Katowic Armia Wojska Polskiego. Karnawał trwał miesiąc. Zdawało się, że cały czas jest Sylwester. Szczęście było ogromne. A potem Sejmik Śląski, jedyny w Polsce. A potem byłem posłem, wicepremierem.
I dzisiaj stoję naprzeciwko was, cały szczęśliwy, cały dumny. Były momenty, że nie wierzyłem, że misja mojego życia zakończy się sukcesem, ale dzisiaj patrzę i widzę i jestem przeszczęśliwy, że mogę tu być. Niech żyje Górny Śląsk! Niech żyje Polska!